Sorry, znowu mi się przerwało. Znaczy, mogę nosić więcej, ale jakby inne buty, ale przeważam czarne. Wolę czarne buty. Dostałam suche pastele. I dla mnie to jest cud, ponieważ nie mam suchych pasteli. Znaczy, nieważne, mam, ale no niestety zakopane są gdzieś. Znaczy, mam je, ale są takie dość mocno zużyte. Tam niby są kolory, ale ich nie ma. Dlatego dostałam całkowicie nowe pastele. Dobra, czekajcie, bo tu jest taśma klejąca. Największy wróg dobrej zabawy. Zobaczcie, jak wyglądają. O jacie, jakie wielkie. Ej, dobra, szczerze są mega ładne. I pewnie będę układać, a szczerze, ja na przykład mam pisaki. I pomyślicie sobie, dobra, one są tak ułożone, bo każdy, kto kupuje pisaki, to na przykład je zostawia albo jeden wam się pomiesza, co nie? To ja mieszam wszystkie. A później na chama sobie myślę, ten był tu, ten był tu, czy tu, czy tu. Bo kurde, jak z brązowego to przychodzi do niebieskiego. Albo kurde, z burgundowego przychodzi do białego. Albo z burgundowego do zielonego. What the fuck? No. Ja nie rozumiem. Albo patrzcie, że kurde jest, patrzcie, jest zielony, jest niebieski, a nagle fioletowy. To trzeba etapami. Zielony, zielono-niebieski, niebieski. Później po niebieskim ciemniejszy niebieski, albo tam jaśniejszy. No i później jest na przykład fioletowy, lawendowy. No i idziecie tak etapami. A nie kurde, zielony, niebieski, fioletowy. No to tak wkurza po prostu. I zmarnowałam sobie właśnie minutę na to gadanie, czy nawet więcej. Dobra. Kurde, nie wiem, które to jest pierwsze. Dobra, pokażę największe. Pokażę największe. Bo największe to najlepsze podobno. <laughs> Nie no. Nie wiem, czy tak się mówi. Dobra, czekajcie. Ja ogólnie powiem teraz wam prawdę. <coughs> Ponieważ no powiem po prostu, bo wolę być szczera. Nigdy nie byłam za granicą i nigdy nie miałam walizki.
Moja pierwsza walizka w życiu. Dosłownie. I czekajcie, jak dziadek to powiedział? Ogino Six. Nie wiem, czy to jakaś droga marka, czy co, ale no. I ogólnie to ma jakieś cholerne zabezpieczenia, których ja nie rozumiem. I patrzcie, tutaj to się... Ja wiem, że... Dobra, to się wkłada tutaj te zamknięcia. Tu jest jakiś kod. Dziadkowie mi nic nie powiedzieli. No i ja wczoraj rozkminiałam ten kod, jak nikogo nie było w domu. I wiecie co? Kliknęłam jakiś tutaj czerwony przycisk. Nie wiem, czy to coś zepsuło, czy nie zepsuło, może uwolnił. I tak naprawdę nic się wtedy nie stało, więc dla mnie luzik. I ogólnie to tu ma taką rączkę. Ma rączkę, ma to. I ja pewnie, i ogólnie, że nie wiem, czy to jest w każdej, ale u mnie jest tak, że naciska się przycisk, to wtedy można wziąć rączkę. To tylko ja jestem taka odklejona, że tego nie wiem, że jest to w każdej walizce. No, jest idealna, bo ja chciałam walizkę, ponieważ nie lubię plecaków po prostu. Nie lubię nosić plecaka. No i pomyślałam tak sobie, że właściwie, że pojadę na... jakby jadę na obóz, to chcę mieć walizkę. Dobra, odstawię ją. Bo tutaj jest dywan i poza dywanem jest normalna część podłogi. No to ja ją tam odłożyłam, żeby nie było. Dobra. Zostało mi to i to. I to. I to wszystko? Nie, i to jeszcze. Dobra. Ej, ja dosłownie myślałam, że 6 minut i tam 14.